Co jest grane, widzowie? Ja mogę dla was chyba odebrać jakieś specjalne kody z darmowymi prezentami od MrBeasta i je wam rozdać. Siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z pogromców mitów w Stumble Guysie i dzisiaj większość mitów będzie z nowego update'u z MrBeastem i myślę, że większości tych mitów nie znaliście. Dlatego oglądajcie od początku do końca, a ja tutaj wyświetlam zwycięzcę konkursu na karnet. Ta osoba go wygrała, więc gratulacje, doładowałem już na twoje konto gemy. A wy jeśli też chcecie wygrywać takie konkursy i zdobywać gemy za darmo, to wystarczy, że zostawicie suba na moim kanale, bo każda osoba, która mnie subskrybuje, ma szansę wygrywać w kolejnych konkursach. Zanim przejdę do wszystkich mitów, mordeczki, na początek otwieramy sobie koło bestii i umawiamy się tak, jeśli zdążycie zostawić łapkę w górę, zanim otworzy się to koło, to jesteście mega kozackimi szefami, więc szybko lajkujcie, zobaczymy, czy wam się uda, a ja mam nadzieję, że trafi tutaj mityka, odłamek mityka, proszę, proszę, dajcie mi coś fajnego. Tak, chyba będzie! Aj, było blisko, ale trafiamy w sumie epicką małpę, co oznacza, że mam ją odblokowaną. Świetny start odcinka. I możecie mi napisać od razu w komentarzu, czy wy też macie odblokowaną już tą małpę, albo jakiegoś innego w ogóle skina MrBeastowego. No i co, ja sobie ją ustawiam, nie przedłużam już tego wstępu i zaczynamy z pierwszymi mitami, ale zanim do tego przejdę, jeszcze szybko piszcie w komentarzu kolejne mity, które mam sprawdzać w kolejnych odcinkach, bo od was zależy, czy dalej będę nagrywał tą serię. Najciekawsze mity oczywiście sprawdzę w następnym filmie. No i mamy mit numer 1. Jak ustawisz skina Mr. Stumble i zakręcisz kołem z banknotami MrBeasta, to trafisz ich aż 150. No dobra, to by było superowe. Ustawiamy sobie tego Mr. Stumble'a i sprawdźmy to. Ja akurat jak wejdę sobie teraz w sklep, no to mogę otworzyć sobie dolce bestii, bo jeszcze tego nie otwierałem dzisiaj. No i najwięcej ile tych dolców da się trafić, to jest właśnie 150. I ponoć teraz jak sobie ustawicie tego skina, to je dropniemy. A więc ja oglądam sobie reklamę i widzimy się zaraz. A więc ziomki, reklama obejrzana, uwaga, klikamy sobie i co będziemy mieli? Czy rzeczywiście to zadziała i trafimy ich aż 150? Byłoby superowo, bo to by mi się bardzo przydało, nie? Ja zbieram dużo tych bestii i patrzcie! Okej, nie trafiłem co prawda 150, ale trafiłem 50, więc jestem bardzo szczęśliwy, aczkolwiek tego mita muszę obalić, no bo było mówione, że trafię aż 150, ale 50 to też jest super wynik. Kolejny mit. W nowej animacji Make It Rain monety, którymi się rzuca, tajemniczo znikają, gdy spadają w dół. Ej, to jest ciekawe, bo ta animacja to chyba dopiero wyszła w tym oto update'cie, dlatego musimy sobie ją znaleźć. Czekajcie, czy to jest ta? Nie, to jest Money Explosion, to jest jakaś inna, to jest ta chyba. Uwaga, patrzcie, Make It Rain, rzucamy o monety i... O kurczę, one jak spadają w dół, jeszcze raz wam to pokażę. Spadają w dół i nagle gdzieś znikają, nie zostają na ziemi, tylko od razu się usuwają, gdy zlecą w dół. Więc mogę potwierdzić tego mita, no co prawda to oczywiste, że one znikają, no bo przecież nie biegalibyśmy z nimi cały czas podczas giereczki czy coś. Aczkolwiek no micik jest potwierdzony, bo te monety jak spadają w dół, to rzeczywiście później ich nie ma. Mit numer 3. Nowy skin mityczny Glitchy ma dwie ręce złamane w gipsie. Co wy gadacie? Czekajcie, to jest ten skinek. Obczajamy sobie, okej, no... Tak to z jednej strony wygląda w sumie, jakby to były ręce w gipsie, ale mi się wydaje, że to po prostu są takie jego opaski, więc nie wiem. Daję tutaj mita nieokreślonego i wy zdecydujcie w komentarzu, czy według was to jest gips, Czy jednak to są jakieś takie specjalne opaski na rękę? Mit numer 4. Nigdy nie było tak dobrego karnetu w historii Stumble Guys, jak jest teraz. No i tutaj myślę, że od razu mogę tego mita potwierdzić, ponieważ zobaczcie, jaki ten karnet jest mocny. Nie dość, że mamy oczywiście legendarnego skina, no i mamy jeszcze tutaj wyjątkowego skina, no to jest specjalna, nowa, wyjątkowa emotka i możemy zdobywać mnóstwo różnych odłamków skinów. Co za tym idzie, że jak będziemy je zbierać, to bez problemu wtedy sobie odblokujemy kolejne inne skiny, więc naprawdę jest tutaj do odblokowania więcej skinów niż zazwyczaj. No i mamy dużo dolców bestii, dzięki czemu też możemy te odłamki trafiać, dlatego moim zdaniem no to jest micik potwierdzony, bo to jest najlepszy karnet w historii Stumble Guysa. Napiszcie w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie. Następny micik, pierwsza osoba w polskiej topce ma równo 100 tysięcy koronek na swoim koncie? Co wy gadacie? Na przykład ja mam tych koronek tylko 98, a niby teraz jakaś osoba ma mieć ich 100 tysięcy i to w Polsce? Czekajcie, klikamy sobie na polską topkę, wchodzimy w koronki i ile ma pierwsza osoba? Serio, ona ma równo 100 tysięcy! Jak on tyle ich zdobył? Ej, ciekawy jestem, widzowie, czy to na przykład na cheatach, czy rzeczywiście tyle ich zdobył. Jeśli na serio, to wow, naprawdę szacun, bo druga osoba ma 88 tysięcy, to jest też bardzo dużo, ale to jest o 12 tysięcy mniej, masakra. Więc w sumie ten micik jest potwierdzony, jakby nie patrzeć, co nie? Wow, nie spodziewałem się. Do kolejnego mita będziemy potrzebowali nowej mapki MrBeasta, na którą już sobie wchodzę. Ponieważ na odrzutowcu na tej nowej mapie pisze dziwny tekst I love Carl's mom. Okej, i my teraz widzimy tego odrzutowca, ja wam go pokazuję tam w oddali, widzicie, on tam jest i rzeczywiście tam jest napisane I love Carl's mom. I ja chyba wiem, o co z tym chodzi. Dobra, potwierdzam tego mita i już wam mówię, dlaczego tam jest tak napisane. Mordeczki, <laughs> kiedyś MrBeast, czyli ten youtuber, którego to jest update teraz w Stumblu, nagrywał taki odcinek, że wynajął ten specjalny odrzutowiec i napisał na nim I love Carl's mom, żeby właśnie ten Carl, jego kolega, zobaczył, że tam jest napisane, że kocha jego mamę. <laughs> Tak, coś takiego MrBeast kiedyś nagrywał, to było mocne. No i to jest chyba właśnie ten sam odrzutowiec. Micik potwierdzony, lecimy dalej. Kolejny micik, nowy skin Noir 5PE ma w środku swojej głowy lawę. Widać to, jak go obrócisz tyłem. Dobra, chodzi chyba o tego skinka, tak, on się tak nazywa. I teraz uwaga, obracamy go tyłem. Czy on będzie miał jakąś lawę z tyłu głowy? A, okej, chodzi chyba o to w środku, to takie czerwone, widzicie? Rzeczywiście, to wygląda, jakby była lawa, ale chyba lawa jest bardziej pomarańczowa niż czerwona, tak mi się wydaje. No dobra, dajmy tutaj mita nieokreślonego i też mi napiszcie w komentarzu, co wy myślicie, czy to jest, widzowie, potwierdzone, czy obalone. Jak zagrasz tryb MrBeasta i odpadniesz w pierwszej rundzie, to trafisz mityka w kole bestii. No dobra, sprawdźmy to, więc odpalam znowu tryb MrBeasta. Okej, teraz wystarczy, że po prostu przegram, czyli nie przejdę do drugiego etapu, dlatego dajcie mi chwileczkę, ja sobie tutaj zostanę na respie, poczekam, aż inni przejdą dalej. No, więc widzicie, że nie przeszedłem dalej, odpadam, dlatego wchodzimy sobie teraz do sklepu i musimy otworzyć jedno koło bestii i ponoć na pewno trafię w nim, mordeczki, właśnie tego mityka. Zobaczymy, odbieram sobie 50 tych dolców, żebym miał za co otworzyć w ogóle, ale w sumie mam ich 105, więc możemy zaszaleć.
No i co, wejdziemy sobie w koło bestii, a dobra, kliknę nawet razy 3 i zobaczymy, czy to będzie działało. Czy w trzech tutaj spinach trafię chociaż jednego mityka. Jeśli tak, to wtedy potwierdzę tego mita, a na razie pierwszy i nic ciekawego tu nie trafiłem. Ale przynajmniej zbieramy sobie te odłamki, żeby odblokować kolejne skiny. Co będzie w drugim? Uwaga, szybko sprawdźmy. No tym razem mamy pingwinka, więc też nie do końca dobrze. Ale coraz bliżej do jego odblokowania i czy za trzecim razem się uda? Uwaga, sprawdźmy to szybciutko. Też nie ma mityka. Więc generalnie, jak widzicie, mit obalony, troszkę słabe dropy, jakby nie patrzeć. Mit numer 9 na sklepie Play na nowym zdjęciu Stumble Guys widać skina, którego nie ma jeszcze w grze. Okej, czekajcie, bo ponoć właśnie jest jakieś nowe zdjęcie w Stumblu, które twórcy dodali tutaj. Musimy to zobaczyć. Tak, jest jakieś zdjęcie z MrBeasta. I mamy tu dużo skinów, ale jakie tutaj są skiny? Czy jest jakiś, którego nie ma w grze? Chyba nie widzę takiego. A, dobra, mogło chodzić o tego diamentowego, okej. On będzie dopiero w grze. Jeszcze jak ja to nagrywam, tego nie ma, więc możliwe, że o tego chodziło. I jeszcze widzę jakiegoś tutaj jednego. Nie wiem, co to jest za skin. Może po prostu go nie kojarzę, on jest dodany, ale myślę, że tego mita mimo wszystko mogę potwierdzić. Tak, chyba go potwierdzam. 10. mit. Zaznacz na dole w sklepie online Stumbla, że masz ponad 100 tysięcy subów. To dostaniesz kody na darmowe mega oferty dla swoich widzów do odebrania? Co jest grane, widzowie? Ja mogę dla was chyba odebrać jakieś specjalne kody z darmowymi prezentami od MrBeasta i je wam rozdać. A więc czekajcie, co ja tu muszę zrobić? Musimy wejść i gdzieś zjechać na dół i zaznaczyć, że mam 100k subów. Czekajcie, gdzie to jest? Tu mamy sklep, społeczność, Stumblery. Nie, nic takiego tutaj nie widzę. Tu mamy jakieś pytania często zadawane, ale to też nie. Kurde, o co chodzi? Jedynie widzę, że tutaj mamy darmowe jakieś 15 beastbucksów, ale to chyba każdy sobie może odebrać. No dobra, wpiszę sobie swój nick, Tori Szefu i zawsze to 15 będzie darmowych, aczkolwiek mordeczki, no to nie o to chodziło, więc ten mit jest obalony i z tego co widzę, to chyba nic wam tutaj zbytnio nie mogę rozdać. Myślałem, że będą jakieś darmowe kody dla was, jako że jestem youtuberem. Kolejny micik dotyczy mapki Super Slide. Właśnie na tej mapie, jak będziesz ciągle klikał spację jadąc ze zjeżdżalni, to cię obróci tyłem. Co wy mówicie, że będę tyłem zjeżdżał na tej zjeżdżalni? Jeśli to zadziała, to będę naprawdę w szoku. Oglądajcie, widzowie, ten odcinek do końca, bo przed nami jeszcze kilka naprawdę ciekawych mitów. A więc okej, giereczka wystartowała, no i teraz musimy pójść na zjeżdżalnię, więc dajcie mi chwilę, widzowie, ja już tam biegnę i zobaczymy, czy jak cały czas będę klikał spację, to nagle obróci mnie tyłem. Uwaga, wskakujemy tutaj i teraz cały czas spacja, cały czas klikam, cały, cały czas, ale póki co na razie mnie tylko wybija tak do góry. Ej, chyba nawet trochę wyżej niż normalnie, ty, jak ja latam! Co jest? Ale tyłem się nie obraca, więc chyba to nie działa, mordeczki, żeby było tyłem. Więc niestety micik jest obalony, ale jak cały czas klikacie spację, to nagle tak wyżej skaczecie przez chwilę na tych zjeżdżalniach. Tego się przynajmniej dowiedzieliśmy. Mit numer 12. Z nowych kroków MrBeasta co jakiś czas można zobaczyć kapelusz z pieniędzmi, który wypada. No dobra, wchodzimy sobie w kroki. Nie mówcie, że to będzie prawdą. Jakiś kapelusz z tego będzie wypadał? Musimy znaleźć najpierw te kroki MrBeasta, które to będą. Poczekajcie. O, to są te. I tu co będzie wypadało? Poczekajcie, mamy karty MrBeasta, to wiemy, ale kapelusze też wypadają. Patrzcie, trzy różne rzeczy wypadają. Raz kapelusz, raz jakieś takie właśnie teczki, no i raz karty MrBeasta, więc spoko. Te kroki są fajne i mam nadzieję, że je sobie odblokuję. Szybki micik potwierdzony. Następny micik znowu dotyczy mapki MrBeasta. Na mapie MrBeasta jest mnóstwo rozrzuconych kamer, czyli ktoś cały czas nas nagrywa.
No i muszę wam powiedzieć, że rzeczywiście, patrzcie, tu na przykład jakiś dron sobie lata, tutaj jest kolejny jakiś reflektor i ogólnie na tej całej mapie naprawdę jest dużo kamer, jak sobie gramy. Już teraz tego wam nie zdążę pokazać, ale musicie mi wierzyć, że coś takiego jest, więc ten micik też jest potwierdzony, ziom, ale bardzo ciekawa sprawa. No i jeszcze 14. micik, wszystkie skiny to tak naprawdę Mr. Stumble, tylko po prostu jest poprzebierany. No i w sumie jak tak sobie patrzymy na te skiny, no to one mają taki sam krój jak ten Mr. Stumble w większości, co nie? Tylko mają dodaną jakąś brodę, jakieś, wiecie, ubranka i tak dalej. Z kilkoma skinami mógłbym się zgodzić, ale na przykład jak wejdziemy sobie tutaj, no to to już raczej mi się nie wydaje, żeby to był na przykład Mr. Stumble, taki szkielet, no jak on by mógł się za niego przebrać? Więc tego mita myślę, że mimo wszystko obalam. I tym akcentem będę się już z wami żegnał, jak chcecie więcej odcinków z pogromców mitów, to piszcie w komentarzu kolejne mity. Do zobaczonka, trzymajcie się, hejo!